Witam serdecznie w kolejnym odcinku Inżyniera Programisty. Jeżeli poznajecie ten sworzeń czy też trzpień, to ok. Jeżeli ktoś nie poznaje, to zapraszam na odcinek 149, w którym to pojawił się odcinek tego, jak wyrenderować z imitacją obróbki takiego elementu. Natomiast dzisiaj zaprezentuję kolejną wersję programu typu CAS, który wspomaga niejako obliczenia. To jest program podobny do MathCADa, którego być może większość osób kojarzy. Jakiś czas temu prezentowałem na kanale możliwości, czy też takie przykłady, powiedzmy proste, związane z programem wXMaxima, który jest dostępny na różne platformy systemowe. A dzisiaj mamy inny program, SMath Studio. I tutaj będziemy robić ten sworzeń, tutaj taką prostą analizę i pokażę Wam, jak ten program działa i sobie porównać, jak on działa w porównaniu do Maximy. I zrobimy też na koniec jakąś tutaj pewną symulację w programie SolidWorks. Mamy już tutaj uproszczoną geometrię tegoż sworznia, po to, aby przy zadanych tutaj parametrach przeprowadzić analizę, zobaczyć, sprawdzić też, jak się mają wyliczenia takie czysto teoretyczne, takie, które znamy z poradników mechanika, nazwijmy to, do tego, co wyliczymy tutaj przy użyciu metody elementów skończonych. Zatem powiedzmy, że mamy sobie ten nasz sworzeń i teraz jak wyglądają warunki brzegowe, to znaczy jak on jest po pierwsze umocowany. Jest zamocowany w ten sposób, że za pomocą gwintu M20 razy 1,5 jest wkręcany w pewne gniazdo i do tego opiera się o średnicę Fi24 i powierzchnię płaską kołnierza Fi30. I teraz na tej powierzchni walcowej Fi24 następuje obciążenie tego sworznia i mamy za zadanie sprawdzić przy warunkach naprężeń dopuszczalnych i tych parametrów, które tutaj mam podane, jaka może być maksymalna siła, którą możemy tutaj przyłożyć na tą powierzchnię walcową, cylindryczną, tak aby zmieścić się w tych naprężeniach tutaj dopuszczalnych. I teraz, tak jak to było podobnie w przypadku wXMaximy, to jest o tyle fajnie, że jeżeli sobie zmienimy parametry na szybko, do tego mamy tutaj jeszcze obsługę jednostek, czego w Maximie nie było, albo przynajmniej mi się tego nie udało znaleźć. Ale powiedzmy, zmienimy sobie długość czynną L czynna, tak sobie oznaczyłem, to jest ta wartość 39 mm. Powiedzmy, że wpiszemy sobie 50 mm i zanim zaakceptuję, Zwróćcie uwagę na LR czynna, czyli to jest ramię działania tutaj momentu. Enter. Od razu mi się zmieniło. Czyli w momencie zmiany pewnej zmiennej, pewnego parametru, od razu cały nasz arkusz przelicza się. Jest to tyle fajne, że na przykład robimy jakiś raport, robimy jakieś sprawozdanie, niekoniecznie na studia, w ogóle jakiego typu jakieś rozwiązanie, jakiś projekt liczymy, no to jeżeli korzystamy z Excela, no to jest fajnie, bo możemy sobie po kolei komórkami też układać jakieś równania, ale nie pozwala nam to takiego fajnego budowania całego tutaj ciągu obliczeniowego, jeżeli potrzeba jakieś komentarze, jakieś obliczenia dodatkowe, czy też wklejenie grafiki, no to tutaj fajnie możemy sobie taki raport od razu tworzyć, czy też projekt na studia, jeżeli studenci oglądają, czy też nawet innych zastosowań. I taki raport, który sobie napiszemy, co wygląda właśnie podobnie jak w Mathcadzie, podobnie jakbyśmy my to pisali na przykład w Wordzie, kolejne formułki, no to tutaj mamy ten plus, że od razu wszystko jest przeliczane, jeżeli sobie zmieniamy tutaj parametry. Także wrócę sobie teraz do tej wartości 39 mm i co jest dodatkowo ciekawe, że możemy sobie dane wyświetlać w różnych jednostkach. I teraz powiedzmy, że tutaj mamy w milimetrach, ale z jakichś tam przyczyn powiedzmy, że nie chcę milimetrów, chcę tę jednostkę sobie zmienić. Klikam sobie w tym momencie Ctrl W i sobie na przykład wymieniam na, nie wiem, decymetr na przykład. Wpisuję decymetr, klikam Enter i mam teraz, no teraz może nie do końca dobrze mi to wyszło. Jeszcze raz skasuję sobie jednostki. O tak, dobra. Pokazuje mi się teraz taki czarny kwadracik i ja muszę teraz sobie kliknąć Ctrl W. Klikam sobie jeszcze raz na przykład ten decymetr, klikam i mam teraz w decymetrach. I teraz zauważcie, że to, że ja zmienię jednostek, nie wpływa to na przebieg dalszych obliczeń. To znaczy, że wszystko będzie dalej wyświetlane w takich jednostkach, jakich ja potrzebuję. Program na bieżąco dopasowuje jednostki do tego, co my potrzebujemy. Mogę sobie w metrach zrobić i również wyświetlać w ten sposób wynik. Czyli na przykład niech tutaj będzie metr. No a jak potrzebujemy i jeszcze inną jednostkę, to jaką chcemy jednostkę, to sobie w takich jednostkach wpisujemy i wszystko nam tutaj fajnie sobie działa. Co dalej? Możemy sobie konwertować jednostki pomiędzy różnymi systemami, czyli między anglosaskim i między naszym, który my używamy na co dzień. Czyli powiedzmy, mamy jakieś opracowanie, gdzie mamy jednostki nienależące do naszego układu i powiedzmy z konwerterem próbujemy się w jakiś sposób przedrzeć przez te całe wyliczenia. No to nie ma problemu, możemy sobie te równania wklepać tutaj, Włączyć konwersję na nasze jednostki i od razu całe równania już otrzymywać w takich obliczeniach, jakie my używamy na co dzień. Dobra. Co dalej? Powiedzmy, że sobie mniej więcej z prostego tutaj rozwiązania, jakie znamy najprościej, czyli moment gnący, siła tnąca jako siła reakcji i próbujemy sobie tutaj wyliczyć, jaką maksymalną siłę możemy przyłożyć. No i teraz mamy dane, że powiedzmy jakiś mamy materiał, gdzie wyliczyliśmy sobie współczynnik bezpieczeństwa jakiś tam i otrzymaliśmy, że naprężenia dopuszczalne to 80 MPa, długość czynna 39, średnica 24 mm i siła wstępna to na razie nic. Siła wstępna jest sprawdzenie, daje nam dla naprężeń zredukowanych 0,74 MPa. No i dopuszczalna siła, jeżeli sobie przekonwertujemy na szybko ten wzór, to dostajemy 5,38 kN. No to sobie powiedzmy, że sobie teraz tutaj wpiszemy 5,38, czyli 5380, zaktualizujemy, popatrzymy, no i mamy 79,99 megapaskala, czyli mamy tutaj tyle, ile nasze naprężenia dopuszczalne, czyli żeśmy to przeliczyli. No i teraz pewnie ktoś się zastanowi, że taki paskudny ten przykład jest. No i ma rację, że jest paskudny przykład i porównamy sobie, czy też spróbujemy to wyłapać w symulacji. Ale na przykład jeszcze ktoś inny, jeżeli nie wie do końca, o co mówię z tym paskudnym przykładem, to może powie, że dlaczego długość czynna, skoro tutaj mi się opiera na powierzchni płaskiej kołnierza fi 30, dlaczego używam do długości czynnej 39, a nie uwzględniam jeszcze tego 3,5 mm. Ok, nie ma problemu. Chcesz dodać 3,5 mm? Proszę bardzo, dodajemy 3,5 mm, aktualizujemy, no i mamy teraz nowy przelicznik, czyli 4960. Powiedzmy, że wklepiemy sobie teraz ten 4960, aktualizujemy, no i teraz mamy taką siłę dopuszczalną, jaką tutaj możemy sobie przyłożyć na ten trzpień. Dobra, to co, przechodzimy do programu, czy jeszcze próbujemy tutaj uwzględnić, na czym ta paskuda polega? Paskuda polega na tym, że mamy tutaj dużą zmianę średnicy, czyli z fi 24 idziemy na fi 30 i w miejscu, gdzie mamy promień R05, pojawia nam się taki temat jak spiętrzenie naprężeń. No i teraz pasowałoby te wartości naprężeń przeliczyć, tak aby tego spiętrzenia naprężeń troszeczkę się pozbyć. Czy też pozbyć, czy też uwzględnić. Więc idziemy na kolejną kartę i przedstawiamy kolejne dane, które wchodzą, czy też które wynikają z naszej geometrii, czyli średnica kołnierza 30 mm, promień zaokrąglenia 0,5 mm. No i dalej biorę równanie, które pomaga mi w zależności od tego, jaki mam stosunek parametru H do R. Oczywiście H mam tutaj wyliczone, gdzie mam? Tutaj mam H wyliczone, jest to średnica uzyskana, ale tego fragmentu tutaj, czyli pomiędzy tym D dla połówki, czyli jakby dwa promienie odjąć, no najprościej. I w zależności w jakiej granicy się wiąże, to nie jest pełny warunek tutaj, to jest warunek uproszczony, także tym się proszę nie sugerować. Jeżeli nic się w przepisywaniu współczynników nie pomyliłem, to ostatecznie otrzymuję naprężenia zredukowane 211 megapaskali, a ja liczyłem, żeby osiągnąć wartości mniej lub równe wartości 80 megapaskali. Co to oznacza? To oznacza, że muszę dopuszczalną siłę przeliczyć raz jeszcze i ostatecznie otrzymałem siłę równą 1870 Newtonów. Zatem teraz uwzględniamy kwestię karbu. Wprowadzam nową wartość siły 1870 Newtonów, aktualizuję. No i teraz zobaczcie, tutaj w zwykłych naprężeniach zredukowanych otrzymuję raptem 30 megapaskali, ale jak już sobie teraz przeliczę, no to mam już naprężenia z uwzględnieniem współczynnika karbu 80 megapaskali. Dobra, co na to MES? Czy faktycznie ten współczynnik karbu dobrze został uwzględniony, czy źle, czy to ramię dobrze zostało uwzględnione? Oczywiście na takiej odległości to my tego w mesie nie jesteśmy w stanie dokładnie wychwycić. Natomiast sprawdzimy do takich parametrów, taka siła 1870 megapaskali, co nam to pokaże. Tutaj mam już warunki brzegowe zdefiniowane, aby zaoszczędzić na czasie, aczkolwiek poprawię sobie tutaj wartość siły 1870 newtonów. Zaakceptuję. Mam tu warunek obciążenia łożyska na tej powierzchni, na której tutaj coś działa, tak aby starać się możliwie najlepiej odzwierciedlić te warunki. Oraz umocowanie dajemy po pierwsze stałe, czyli tutaj gdzie się wkręcamy, kleszczymy, przesuwne, ponieważ na tej powierzchni mamy możliwość jakiegoś powiedzmy lekkiego zabazowania oraz tutaj zabazowanie na tej powierzchni. Przesuwne po to, aby nie były one całkowicie związane, tak aby mogło być tylko odebrane te stopnie swobody, które wynikają z przykręcenia tego trzpienia do gniazda. Wygenerujemy sobie teraz siatkę, czyli sobie zrobimy, siatka jest w zasadzie wygenerowana, dlatego sobie na szybko zobaczymy parametry standardowe, 4 punkty, czyli drugiego rzędu standardowo nie będziemy tutaj na razie nic bardziej szukać, powinno to w miarę sprawnie wygenerować siatkę. I zaraz będziemy mieli, jak ona wygląda. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, po co tutaj takie jest taka krawędź, to właśnie po to widoczne, aby tutaj w miejscu, gdzie nazwijmy to w cudzysłowie dużo się dzieje, siatka była troszkę bardziej zagęszczona, tak aby lepiej wyłapać, co się tutaj w tym naszym obszarze dzieje. Uruchomimy to badanie i zaraz sprawdzimy, jaką wartość naprężeń otrzymamy dla naszego materiału. Mamy tutaj materiał E360.
Czyli zakładając 80 megapaskali dopuszczalnych naprężeń, no to jeżeli przyjmujemy analizę czysto liniową, no to wtedy nie ma tutaj problemu, aby zmieścić się w granicy naprężeń liniowych wynikających, przepraszam, w granicy naprężeń sprężystych, czyli tutaj nie wchodzimy w obszar plastyczności, dlatego nie powinniśmy go tutaj przekroczyć przy uwzględnieniu tego współczynnika karbu oczywiście. Powinniśmy zaraz wyniki zobaczyć, niech to komputer tutaj przemieli u mnie. Dobra, no i uzyskaliśmy wartość 90,6 megapaskala. I teraz tak, maksymalne według Misesa. No i oczywiście, jeżeli znamy już to kwestię, że jeżeli będziemy zagęszczać teraz siatkę w miejscu tego karbu, to oczywiście wartość tego Misesa będzie sobie tutaj rósł. Natomiast ja tutaj starałem się mniej więcej tak tą siatkę dobrać, abyśmy na zasadzie tutaj aproksymacji, czy też bliskiej odległości szukania tych punktów naprężeń, abyśmy otrzymali tutaj w miarę tą wartość bliską tego, co my poszukujemy. Dobra, no to teraz powiedzmy, że chcemy tę sprawę pominąć i powiedzmy, żeby lepiej sprawdzić jakby możliwości, czy tutaj nie oszukuję, czy specjalnie nie dobrałem jakichś takich parametrów, to powiedzmy zmienimy sobie inaczej tutaj teraz te parametry. Powiedzmy, że maksymalnie chcemy, aby nasz sworzeń, maksymalne naprężenie, jakie powstały, to żeby na przykład było 150 megapaskali. Uwzględnimy sobie wartość długości taka, jaka tutaj była. Natomiast tutaj sobie teraz zmienimy średnicę tą mniejszą na wartość, nazwijmy to, przyjmijmy 20 mm. I zróbmy jeszcze teraz coś takiego, że ten kołnierz zrobimy nieco mniejszy. Tu było 20. Zróbmy teraz wartość 20, niech będzie 22 mm. I dajmy sobie mniejszy promień, na przykład R0,15. I sprawdźmy, co teraz wyjdzie. 157 megapaskali, 1,78, 1780, teraz wyszło 1780 newtonów. Sprawdzimy jeszcze raz, czy zgadzają nam się wartości naprężeń. 150 megapaskali wyszło, czyli tyle, ile tutaj sobie my założyliśmy wstępnie. Dobra, przechodzimy teraz do modelu. Wykonamy teraz zmiany, czyli spróbujemy tutaj w tym szkicu na szybko pozmieniać. Spróbujemy teraz tą wartość zmienić na 20, a tą wartość zmienimy na 20.
Aha, czyli teraz muszę wszystko zmienić. Dobra, to pójdziemy w innym kierunku. Pójdziemy w takim kierunku, w drugim kierunku pójdziemy. Niestety ten pomysł tutaj jest chybiony w tym momencie. Pójdziemy tak, aby zwiększyć, czyli damy sobie faktycznie 30, tak jak to było na początku, średnicę zewnętrzną tutaj, niech będzie 30. Damy R0 15, tak jak to tutaj niech będzie, zostanie. Natomiast tutaj damy 28 i 150 megapaskali. Sprawdzamy, jaka dopuszczalna siła 4680, czyli jeszcze raz sobie tutaj teraz zmienimy. 4680, no i sobie możemy zobaczyć, takie naprężenia zredukowane otrzymujemy, jeżeli nie uwzględniamy współczynnika karbu, natomiast tutaj w tym przypadku otrzymujemy 150,04 megapaskala. Idziemy zatem teraz do programu i spróbujemy te dane tutaj zmienić. Czyli teraz fi 30, tutaj damy fi 28, tak aby się nam tutaj wszystko zgadzało. Z tych wartości nie zmieniamy, chyba że wydłużymy jeszcze z ciekawości. Co zrobimy taki eksperyment, że powiedzmy damy tutaj 50, niech będzie. OK. Czyli jeszcze zaktualizujemy. 3770 w tym momencie pokazuje wartość siły 3770 i teraz powinno już być OK, dobra. Czyli jeszcze teraz sobie ten parametr zmienimy, czyli tutaj damy 50 i mi tutaj coś nie w tą stronę poszło, a to wynika z tego, że tutaj mam maksymalny wymiar. To muszę w takim razie zmienić, a zrobimy na sztywno tutaj ten wymiar na 3,5 i teraz damy na tej odległości damy wymiar 50. Także teraz się nam to wszystko ładnie przebuduje. W ten sposób tak teraz to wygląda. Idziemy do analizy statycznej. Tutaj w zasadzie nic się nie zmieniło. Zmieni się teraz siatka. Utworzymy siatkę. Damy, aby się szybciej utworzyło 2,2 mm. Pozostałość zagęszczenia pozostanie z racji tego, że jest tutaj oddzielne, czyli tamtego nie zmienimy. I w momencie, jak wygeneruje się siatka, to zrobimy nowe obliczenie i zobaczymy, czy zmieścimy się w naprężeniach maksymalnych około 150 megapaskali. Zatem uruchomimy badanie i powinniśmy... Aha, nie zmieniłem chyba siły. Powinno być 3770. Dobra, anuluj. Teraz na szybko nic się nie wydarzy. Jeszcze raz, tak, nie, ok, dobra. Szybko teraz zmienimy 3770. To i uruchom. I teraz powinno już się nam to przeliczyć.
No dobra, mamy 150 megapaskali. No ciekawie, ciekawie to działa. Czyli teraz widzimy, że ten taki teoretyczny sposób uwzględnienia współczynnika karbu w przypadku momentu zginającego działającego na obiekty cylindryczne, no daje radę. I teraz w ten sposób mamy tutaj zrobione... Aha, jeszcze było co się stało. Zapomniałem o jednej rzeczy, prawda? Zapomniałem zmienić promienia na R0,15. To zmienimy jeszcze promień, no i z ciekawości zobaczymy, czy promień wpłynie. Znaczy, powiem Wam, że za bardzo chyba nie wpłynie, a to wynika z tego, że to już jest kwestia siatki. Nawet jak zmienię sobie na 0,15 teraz i z powrotem wygeneruję, zrobimy tak, utwórz siatkę, uruchom analizę. Mamy już wyniki. No i teraz przy promieniu R0,15 wartość spadła do 136 megapaskali. No i teraz ktoś zapyta, no to jak to? No to zmniejszyłem promień, a naprężenia spadły. Wynika z tego, że promień R0,15 nie został złapany przez zagęszczenie siatki. Czyli krótko mówiąc, ten element, to miejsce zostało przez program tutaj nieuchwycone. W momencie teraz pasowałoby wrócić do modelu, jeszcze raz do zagęszczenia siatki. Idziemy teraz, nie ta powierzchnia, nie to. Zrobimy w ten sposób. Teraz tak, edytuj definicję i wyłączymy tą ścianę. Dobra. Idziemy jeszcze raz. Teraz tu jest tak. Zrobimy zastosuj sterowanie siatki. Wybierzemy sobie ten fragment i damy tutaj 0,15. Damy sobie jakieś 1,1. I teraz zaakceptujemy to. I jeszcze raz sobie utworzymy siatkę i zobaczymy, czy teraz ta sprawa zostanie tutaj wyłapana. Siatka jest wygenerowana. No i teraz w tym miejscu tutaj już coś się udało złapać. Także powinno być to teraz przy obliczeniach już złapane. Widać, że to jest faktycznie teraz gęściej. Spróbujmy to badanie teraz uruchomić. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy nam teraz ciekawego. Mamy wyniki gotowe. No i teraz widać, że w momencie zwiększenia tego zaokrąglenia już mamy wartość wskazań wyższych, prawie 142 megapaskale. Gdybyśmy teraz ten promyk zaokrąglili jeszcze bardziej, czyli zamiast 0,15 dali połowę tego promienia jako wielkość siatki, wtedy byśmy wartość naprężeń, które tutaj uzyskamy, otrzymali jeszcze dużo powyżej tych wartości tak naprawdę, którą tutaj podaliśmy w obliczeniach.
Natomiast możemy śmiało zaobserwować, że prawdopodobnie ten sposób obliczenia i to, co założyliśmy tutaj, jest wystarczające do tego, aby nasz element tutaj pracował zgodnie z tymi założeniami, które poczyniliśmy do tych obliczeń. Także tak to mniej więcej by wyglądało. No i teraz widzicie mniej więcej, jak tutaj można w łatwy sposób sprawdzać i projektować, czy też pomagać sobie w projektowaniu. I mniej więcej widzicie, na ile ten program może tutaj nam wspomóc taką pracę, jeżeli chcemy faktycznie jakiś projekt troszkę szybciej zrobić, niż przepisywać dane i potem, gdy się okaże, że czegoś nie wzięliśmy pod uwagę, o czymś zapomnieliśmy, czy musimy coś poprawić, no to się okazuje, że musimy potem wszystko albo przeliczać na piechotę, albo jeżeli robimy to, nie wiem, w Excelu, no to regułki przepisywać później. No kwestia, kto czego używa. No oczywiście, jeżeli mówimy tutaj o studentach albo firmie, no to zawsze, jeżeli takie rzeczy robi się bardzo często, te różnego rodzaju obliczenia, no to jest wtedy szansa albo na możliwość używania programu jakiegoś trialowego, albo po prostu mieć dostęp do licencji. Jest w przypadku programu MathCAD PTC, firmy PTC jest to program komercyjny, więc zapewne swoje kosztuje. No a jeżeli chcemy, nie wiem, no w domu coś sobie poćwiczyć, zrobić, sprawdzić, no to fajnie by było mieć darmowe narzędzie, a takim właśnie przykładem jest program SMath Studio. Mniej więcej widzimy, jak nam tutaj wyszła symulacja, czyli jesteśmy blisko tego, czego oczekujemy. I można moim zdaniem uznać, że nic tutaj więcej do tego zagadnienia szukać nie trzeba. Natomiast gdyby ktoś powiedział, że no ale to taki banalny przykład, to co tutaj, co za taki program, czy on coś potrafi więcej? I teraz zobaczycie, że on naprawdę potrafi bardzo dużo. Jeżeli sobie po pierwsze otworzycie tutaj pomoc, macie przykłady. Jak otworzycie sobie przykłady, znajdziecie w przykładach taki bardzo fajną pozycję. Beam Load Calculation Bearing with Two Supports, czyli mamy sprawdzenie tutaj łożyskowania na belce. Otwórzmy sobie ten przykład. Zobaczcie, jak tutaj mamy fajnie przykład policzony, układ macierzowy, belka, łożyska, siły obciążenia, wyliczone reakcje. Ktoś powie, że krótki jakiś ten skrypt, że coś tu jest schowane. Ano jest, jak się tutaj na plusik kliknie, to mamy całą listę rozwiniętych operacji, które są wykonywane. Czyli możemy, tak jak w języku programowania, robić pętle, czyli czasami kiedy potrzebujemy jakiegoś parametru wyszukać, no to zwykle na piechotę w Excelu sobie wpisujemy różne dane, <laughs> aż nam wypluje wynik, albo sobie jakoś fajnie napiszemy makro, jeżeli ktoś potrafi, albo sobie jakoś inny sposób Poradzimy. Natomiast tutaj można, tak jak w programowaniu, sobie funkcje wybierać. Mamy if i warunek jeżeli, z którego tam skorzystałem nawet, for, try, tego nie wiem jeszcze, do czego jest linia, to tak, aby tutaj, jeżeli chodzi o ten line, to jest po to, aby do jakiegoś warunku pętli dodać kolejne warunki, które mają się wykonać w ramach funkcji. Pętla while, continue break, to myślę, że każdy z języka programowania kojarzy, czyli jeżeli zostanie jakiś warunek wywołany, to albo kontynuujemy działanie pętli, natomiast break, no to jeżeli jakiś warunek specjalny zostanie spełniony, wtedy wychodzimy z pętli, przerywamy jej działanie. I tutaj dalej widzimy, że mamy sposób rysowania wykresu i sprawdzania tutaj danych. Tutaj mamy kolejną porcję obliczeń, różniczkowanie, całkowanie. Jeżeli chodzi o programowanie, czyli funkcje takie typowo programistyczne jak warunki pętle w wXMaximie, czy też w Maximie też to jest dostępne, aczkolwiek z tego nie korzystałem. Jeżeli chodzi o jakby opowiedzenie więcej o tym programie, niestety to jest moje pierwsze spotkanie z tym programem w ramach tutaj prowadzenia kanału, dlatego jakby no tyle, co byłem w stanie tak na szybko wyciągnąć z niego, to wam pokazałem. Tyle, co sam po prostu siadłem do tego programu i zrobiłem. Gdyby ktoś potrzebował więcej do tego programu, wystarczy, że sobie wpiszecie w wyszukiwarkę w sieć SMath Studio Manual, macie pierwszy link. No w przypadku DuckDucka, jak ja używam, jak wpiszecie w Google, to pewnie będzie podobnie. Ale jak wpiszecie sobie teraz taką komendę SMath Studio Manual, macie pierwszy link, macie 100-stronicowy manual, poradnik, opis, jak ten program działa, jakie są funkcje, co prawda w języku angielskim, ale myślę, że obecnie to sobie większość osób w tym poradzi, a jeżeli nie, no to tłumacz Google pomoże. I zresztą mniej więcej widać obrazkowo, jest dużo przykładów, co się dzieje, więc nawet jeżeli ktoś nie z angielskim sobie powiedzmy będzie miał problem poradzić, to widząc, co się dzieje przy zastosowaniu jakiejś funkcji, będzie mniej więcej kojarzył, o co chodzi w programie, więc jaki jest wynik. Więc tutaj naprawdę jest przykładów, jak narysować wykresy, funkcje różnego rodzaju, także takich rzeczy sam chyba nawet nie miałem okazji <laughs> nigdy robić, w sensie aż takich zaawansowanych, nazwijmy to, więc tutaj naprawdę można ciekawe rzeczy z tego wyciągnąć. No i teraz myślę, że to by było tyle na ten odcinek. Jeżeli komuś się to spodoba, no to <laughs> zawsze można poużywać, spróbować i zobaczyć, czy ten program, jak się Wam z nim pracuje. Macie już teraz dwa takie, które pokazuję, czyli Maxima i teraz SMath Studio. Jak jeszcze w przyszłości coś fajnego znajdę, to jeszcze pokażę. Z ciekawości jest to program pochodzenia rosyjskiego. Jak sobie zobaczycie, także tutaj teraz mamy taki wytwór.
z naszej wschodniej strony. Dobra, no i teraz na koniec, z racji tego, że korzystaliśmy tutaj z programu SolidWorks, wykonując analizę i weryfikując nasze obliczenia teoretyczne, zachęcam do zapoznania się z ofertą firmy SOLIDEXPERT oraz zobaczenia, jakie inne oprogramowanie również tutaj firma prezentuje u siebie w ofercie. A ja dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.